Dzień dobry, witam Was wszystkich, buongiorno a tutti, po bardzo, bardzo długiej przerwie. Długo mnie tutaj nie było, dlatego że jak wiecie, bardzo dużo pracowałam, ale teraz sezon się skończył. No, Whitey, via, via da qui, via. U mnie sezon się skończył, u nas sezon się skończył. Będę mieć teraz dużo więcej czasu, także pomyślałam sobie, że być może mogłabym się tutaj czasem do Was odezwać, z czymś tutaj wrócić. Nie jest łatwo, dlatego że po tak długim czasie, po tak długim odwyku, ciężko mi będzie znowu nawyknąć i się przyzwyczaić, ale postaram się ten nawyk sobie wyrobić, żeby regularnie coś tutaj wstawiać. Powiedzcie mi tylko, czy wolicie treści bardziej związane z językiem włoskim, czy z życiem we Włoszech. Bardziej językowe, czy lifestyle'owe. Lifestyle'owe to znaczy vlogi, gotowanie, życie i tak dalej, albo językowe, nauka języka, a może to i to. Także dajcie mi znać, tak jak pewnie się powtarzam, ale tak jak już mówiłam, wpadłam tylko na chwilę, żeby się przywitać i żeby Wam powiedzieć, że jestem, żyję, mam się dobrze. Wszystko u nas w porządku. Nie zamknęłam tego kanału, tak jak już niektórzy się obawiali i mi pisali. I powoli, powoli, małymi krokami zamierzam ten kanał odświeżyć. Dajcie mi znać, jakie treści preferite, jakie treści wolicie, a ja postaram się tutaj powrócić. Nie będzie to na pewno łatwe po tak długiej przerwie, ale postaram się znowu, powiedzmy, do tego przyzwyczaić i nawyknąć, tak żebym regularnie coś Wam tutaj wstawiała, zarówno tutaj, jak i na Instagramie.